Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jak się mamy? Pierwszy dzień wiosny dzisiaj. Ale niech Państwa to nie zmyli. Zajmiemy się sprawami bieżącymi, aczkolwiek z akcentami <laughs> wiosennymi. Zastanawiałem się, jak połączyć wiosnę z tym, co mam dzisiaj Państwu do zaśpiewania. Nie wiem, czy Państwo kochane słyszało, że w końcu zwrócono Seicento, które uczestniczyło w kolizji z panią Szydło, z kolumną pani Szydło sześć lat temu. Jeżeli Państwo nie wiedzą, to już Państwo wiedzą, a jeżeli Państwo wiedzą, no to ta piosenka jest dla Was. A tu wiosna, wiosna, wiosna czai się. Wypadki chodzą po ludziach, co raczej prawdą jest świętą. W kolizji może wziąć udział na przykład niewielkie Seicento. W kolumnie siedzi Beata, więc pojmie to każdy rozumny, że konflikt Audi i Fiata nie może być winą kolumny. A tu wiosna, wiosna, wiosna czai się. Sześć lat niedługich to trwało. Sąd, walka prawie jak w ringu. Corpus delicti czekało na policyjnym parkingu. Po czym Seicento zwrócono. Lecz żeby uniknąć sztampy, niezbyt kompletne jest łono. Ktoś podpierniczył mu lampy. A tu wiosna, wiosna, wiosna czai się. Tu wniosek wysnuć nam przyjdzie. Prosty, bo płynie ode mnie. Dziś lampy świecą gdzie indziej, a pod latarnią najciemniej. Drugi jest przykry, choć świetny. Gdy PiS już pożegna się z nami, zwróci nam kraj niekompletny ze skradzionymi lampami. A tu wiosna, wiosna, wiosna czai się. A tu wiosna, wiosna, wiosna czai. A ja nie czaję.
Bardzo dziękuję za uważność i teraz Państwo posłuchają jeszcze łaskawie kartki z kalendarza. dwudziestego pierwszego marca, dzisiaj jest wtorek i imieniny obchodzą Benedykta, Ludomira i Marzanna oraz Filemon, Filemona, Klemencja, Lubomir, Ludomir, Mikołaj, Pafnucy i Serapion. Przysłowia jakieś takie. Natomiast nietypowych świąt mamy dzisiaj dużo. Światowy Dzień Pracy Socjalnej. Ja tylko tak ogródkami. Dzień Wagarowicza, to korzystałem bardzo chętnie. Dzień Lasu, Dzień Zespołu Downa, Dzień Poezji, Dzień Lalkarstwa, Dzień Wierzby, Dzień Geodety. No, co Państwo sobie tylko zażyczą. Dzisiaj jest. I, i na koniec jeszcze gra mm, słowna. To Państwo lubią, wiem, bo, bo spotykam się z takimi różnymi fajnymi reakcjami. Dzisiaj będzie wanienka do palenia. Do widzenia.